Trzy nieoczywiste błędy, przez które nie chudniesz. Pierwszy: zbyt niska podaż białka. Jeśli w diecie brakuje białka, spada kontrola apetytu. Białko najsilniej syci i stabilizuje poziom glukozy, więc jego niedobór sprzyja podjadaniu, większej ochocie na słodkie i tłuste produkty oraz trudnościom w utrzymaniu deficytu kalorycznego. Drugi: za krótki sen i zaburzony rytm dobowy. Niewyspanie podnosi poziom greliny, czyli hormonu głodu, i obniża poziom leptyny odpowiedzialnej za poczucie sytości. W efekcie rośnie apetyt, mocniej reagujesz na wysokokaloryczne przekąski, a kontrola impulsów żywieniowych jest wyraźnie słabsza. Trzeci. Zbyt mała podaż energii w pierwszej połowie dnia. Pominięte lub symboliczne śniadanie sprzyja tak zwanej kompensacji energetycznej. Organizm odbija sobie wieczorem. Skutkuje to większym głodem po południu, silną ochotą na produkty szybko przyswajalne i utratą kontroli nad ilością jedzenia wieczorem. Jeśli widzisz u siebie te schematy i nie wiesz, od czego zacząć zmianę, zrób pierwszy krok. Kliknij link w bio, wypełnij ankietę i czekaj na kontakt z naszej strony.